Jeżeli jesteś zarejestrowany jako self employed lub jesteś dyrektorem limited company, powinieneś pamiętać, że masz obowiązek raz do roku rozliczyć się z Revenue. Pamiętaj, że na rozliczenie online za zakończony rok podatkowy masz czas do końca stycznia roku następnego. Na przykład za rozliczenie za rok podatkowy 2012-2013 masz czas do końca stycznia 2014 roku. Nie zostawiaj rozliczenia podatku na ostatnią chwilę, bo niedotrzymanie terminu może skutkować karą w wysokości 100 funtów. Kara ta wzrasta, im dłużej zwlekasz ze zrobieniem rozliczenia. Do rozliczenia potrzebujesz invoice'y lub vouchery, rachunki oraz wyciągi z konta bankowego. Jeżeli jednocześnie byłeś zatrudniony, to potrzebujesz także swoje P60 lub P45, jeśli zakończyłeś pracę. Zgłoś się do naszego biura księgowego, a my pomożemy Ci rozliczyć się na czas.